Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że dzisiaj tutaj z nami jesteście. To już nasza druga wspólna Wigilia na rynku w Annopolu. Dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do organizacji tej uroczystości. Chciałbym w sposób szczególny podziękować kołom gospodyń wiejskich za te pyszności, a są z nami koło gospodyń wiejskich z Grabówki, z Bliskowic, koło gospodyń wiejskich z Wymysłowa i z Dąbrowy. Także bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję pani dyrektor Centrum Kultury wraz z pracownikami. Dziękuję pani dyrektor Środowiskowego Domu Samopomocy wraz z pracownikami i podopiecznymi. Dziękuję strażakom, zuchom, harcerzom z opiek- z opiekunami. Dziękuję pracownikom urzędu, bo oni tu się musieli sporo natrudzić, aby przygotować ten wystrój. Nie wiem, o kim jeszcze zapomniałem, ale jeżeli kogoś pominąłem, dziękuję księżom pracującym w naszej parafii. Szanowni Państwo, Wigilia to dla mnie szczególny moment, ponieważ się mogę tu z Państwem spotkać i wspólnie świętować ten wyjątkowy czas. Wigilia to czas nadziei, radości, miłości. Życzę, aby ta Wigilia była czasem spokoju i refleksji. Niech ten y, czas pozytywnie na nas wpłynie i przyczyni się do tego, abyśmy w naszych domach y, byli szczęśliwi. Szanowni Państwo, życzę dużo zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.